Pododdział baczność! Do nogi broń! Dla uczczenia bohatera salwa honorowa. Pododdział spocznij! Do salwy honorowej trzeba! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Ładuj! Salwo! Pal! Pododdział spocznij! Pododdział baczność! Na ramię broń! Prezentuj broń! Na prawo patrz! Pododdział baczność! Na ramię broń! Do nogi broń! Pododdział spocznij! Kapral Ptasznik do modlitwy.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie.
A światłość wiekuista niech im świeci na wieki.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Amen.
Pododdział baczność! Pododdział spocznij! W tył rozejść się!